No to powtarzam całą scenę. Akcja stop, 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 stop. Paryż wraca.
Hardzi poddani, wrogowie pokoju, nie profanujcie stali krwią bliźniego. Pod groźbą kaźni macie mi natychmiast wypuścić z krwawej dłoni źle użytą broń i wysłuchać spokojnie, co powie wasz poruszony do żywego książę. Jeśli ktoś jeszcze raz zakłóci spokój ulic Werony, przypłaci to życiem. A teraz niechaj wszyscy się rozejdą. Raz jeszcze żądam od wszystkich obecnych pod groźbą śmierci, aby się rozeszli.
Stop, co się stało?
Wybieraj z tej łąki dziewczęcej kwiat, który ci się spodoba najwięcej. A ujrzysz ich tyle i takiej urody, że może uznasz, iż mój kwiatek młody, choć jest w ich liczbie, nie liczy się wcale.
Cała obsada Romea i Julii na scenę!
Romeo, Romeo idzie! Antonio, Antonio! Benvolio, Benvolio! Mercutio, Mercutio!
Signor Romeo, bonjour, witam francuskim pozdrowieniem.
Twoje francuskie pantalony zeszłej nocy pokazałeś nam naprawdę odwrotną stronę swojego medalu.
Kochani, za chwilę zaczynamy próbę generalną. Chciałabym kilka słów do Was przed. Po pierwsze, każdy pilnuje swoich rekwizytów. Ustawia je sobie w odpowiednim miejscu, odkłada je w odpowiednie miejsce, a nikt inny nie przekłada cudzych rekwizytów.
Chciałabym zamienić słówko z jednym z panów.
Jakże ci braknie tchu, skoro masz dosyć tchu, by powiedzieć, że ci braknie tchu? Relacja o tym, że zwlekasz z relacją, trwa znacznie dłużej niż sama relacja.
Nie najwyżej brawo! Awanturniś jeździ Robocie! Więcej światła! Spokój mi zaraz! Żwawo, dzieci!
Tak zdołałeś wspiąć się na mur ogrodu.
Nad mur wzleciałem na skrzydłach miłości. Dla niej kamienne przegrody są niczym. Jeżeli umie je przekraczać, przekracza.
Jej decyzja bowiem jest istotniejsza niż to, co ja powiem.
A jednak przysięgi czasem się łamie. Romeo, najmilszy, jeśli mnie kochasz, powiedz mi to szczerze.
Któż to mnie wita w tej porannej porze? Synu, kto z łóżka zrywa się tak wcześnie, tego coś musi dręczyć, nawet we śnie. Jedno jest z dwojga, albo cię z posłania zwlekła rozterka nie do wytrzymania, albo też twoje niewyspane ciało w ogóle w nocy łóżka nie zaznało. I taka odmiana? Widzę, że niestety piękną płcią nie są wyłącznie kobiety.
Ganiłeś to, że była moją panią.
Nie to, że była, lecz że szalał za nią.
Śpieszmy się.
Co za niecierpliwość dzika! Kto gna na oślep, łatwo się potyka.
Chłopaki w tempie, szybciej, szybciej. Mówię o bandytach.
Co ja jestem? Muzykant? Rzępoła jakiś? Mogę ci zaraz porzępolić, aż cię uszy rozbolą. Oto mój smyczek, zaraz zagra ci do tańca.
Się wzbiją. Poszły gołębie do góry, wy jeszcze chwilę stoicie. A wy muzycznie jedziemy dalej.
Zraniła mnie, a niech diabeł porwie te wasze żony.
Odbicia noża.
Trzymaj się. Rana pewnie powierzchowna.
Pewnie, nie tak głęboka jak studnia, nie tak szeroka jak kościelne wrota, ale wystarczy.
O, nie dam wam zapomnieć o tej stracie. Tak was ukażę, że zapamiętacie, co sprawiedliwość znaczy.
Romeo, prześlę zaraz list do Romea przez któregoś z braci. Zjawi się ze mną w krypcie, zaczekamy, aż się obudzisz i tej samej nocy przejdziecie z Romeem do Mantui.
Uciście krzyki i skargi na chwilę. Trzeba usunąć wszelkie niejasności. Ustalić źródło i przebieg tragedii.
Powtarzam finał.
Kara dotyka wszystkich. Ciście krzyki i skargi na chwilę. Trzeba usunąć wszelkie niejasności.
Jeszcze scena balowa. Scena balowa. Powtarzamy scenę balową i na tym kończymy.
I na drugiej stronie jeszcze raz do przodu. Tam się ukłaniamy, tamtym się kłaniamy. Taki sam układ.